Mediacji we wszystkich instytucjach pomocy społecznej, podejmując współpracę z różnymi organizacjami i podejmując też rozmowy na poziomie ministerialnym. Takie pierwsze, nazwijmy to, rozmowy zostały podjęte już w roku dwa tysiące trzynastym, kiedy w kooperacji z Ministerstwem Pracy i Polityki Społecznej zostały przeprowadzone badania przez Mosty Porozumienia, takie pilotażowe badania na temat po pierwsze i potrzeb, jeżeli chodzi o mediację w pomocy społecznej, po drugie takiej świadomości pomocy społecznej w temacie mediacji, a po trzecie takich kompetencji, świadomości, jeżeli chodzi o kompetencje mediatorów. A tak jak powiedziałam, to były takie pilotażowe badania. Mamy tutaj wszelkie wyniki i została też stworzona publikacja na ten temat. Natomiast tak ogólnie rzecz ujmując, osiemdziesiąt procent, mniej więcej osiemdziesiąt procent osób ankietowanych i osób badanych widzi potrzebę kierowania spraw do mediatora, widzi potrzebę kształcenia w zakresie mediacji, bo mediacje rzeczywiście są takim narzędziem i taką procedurą, procedurą, która zarówno pracownikom socjalnym, ale i innym pracownikom instytucji pomocy społecznej po prostu może pomóc. Ja za chwilę jeszcze doprecyzuję takie różne poziomy, na których my widzimy mediację i mediatorów pomocy społecznej. Natomiast kończąc wnioski, które, czy takie wyniki, które w tych badaniach się pojawiły. Około czterdzieści procent osób, które były ankietowane, twierdzi, twierdziło, to było też dwa lata temu, to jest istotne, twierdziło, że nie ma jeszcze wystarczających kompetencji dotyczących kompetencji mediacyjnych. A rzeczywiście województwo świętokrzyskie jest chyba jednym z lepiej wykształconych mediacyjnie województw w ramach tych szkoleń, które były realizowane w ciągu ostatnich lat. Wiele osób zostało w zakresie mediacji przeszkolonych, wiele osób, które w pomocy społecznej pracują. I to jest rzeczywiście rzecz bardzo, bardzo korzystna, tym bardziej, że w innych województwach również takie szkolenia się odbywały. Jest to korzystne, ale też stanowi to pewne zagrożenie, dlatego że z jednej strony my kształcimy mediatorów, dając im rzetelną, tak jak tutaj mieliście Państwo przedsmak, a te osoby, które korzystały ze szkoleń i były na szkoleniach, wiedzą, że jest to prosta, rzetelna i przewidywalna procedura. A z jednej strony właśnie dostają taką prostą, przewidywalną i rzetelną procedurę, którą można wykorzystać czy w ramach realizacji ustawy o pomocy społecznej, czy w ramach realizacji ustawy o pieczy zastępczej e, e, jako asystent rodziny na przykład. Natomiast z drugiej strony są pewne uwarunkowania systemowe, uwarunkowania finansowe czy organizacyjne, które mogą temu e, przeszkadzać. Gdybym miała wskazać taką największą barierę, jeżeli chodzi o mediację w pomocy społecznej, to tą największą barierą jest brak rozwiązań, brak rozwiązań systemowych.
To, co próbujemy w ramach i to, co staramy się w ramach Mostów Porozumienia robić, to po pierwsze właśnie cały czas doskonalić te kompetencje i między innymi właśnie województwo świętokrzyskie jest takie bardzo prężne, bo Mosty Świętokrzyskie, Mosty Porozumienia tutaj stąd, z województwa świętokrzyskiego, to są osoby, które bardzo, którym bardzo mocno zależy na tym, żeby się cały czas doskonalić, żeby się cały czas, cały czas, przepraszam, kształcić. I jednak taka potrzeba superwizji, pracy na własnych doświadczeniach i możliwości zadawania pytań, w jaki sposób te mediacje wdrażać, jest tutaj na bardzo wysokim, na bardzo wysokim poziomie. I to jest rzeczywiście bardzo duża z kolei możliwość, czyli mamy bardzo dużo ludzi, którzy są zaangażowani i którzy mają taki pomysł, że mediacje w kontaktach z rodzinami, z klientami pomocy społecznej są dobrym narzędziem. Te mediacje mogą być takim narzędziem, czy mogą być rozważane w pomocy społecznej na dwóch poziomach. Pierwszy poziom, i tutaj oczywiście też niektórzy mediatorzy wybierają taką drogę, to są stali mediatorzy przy, znaczy na listach przy sądach okręgowych w danym województwie. Natomiast z drugiej strony też nie trzeba być stałym mediatorem, żeby te narzędzia mediacyjne wykorzystywać, po oczywiście rzetelnym przeszkoleniu. Ja sobie pozwolę, bo to jest też istotne z punktu widzenia tych barier i możliwości, pokrótce opowiedzieć moją drogę w e, takim uczeniu się i dostrzeganiu mediacji, bo, bo to też jest bardzo często taka spora bariera osób, które te mediacje gdzieś tam, tych mediacji gdzieś tam się e, uczyły. Ja mam poczucie, że byłam bardzo dobrze wykształcona, bo uczyłam się trzy lata w latach dziewięćdziesiątych, pięć lat prawie, bo to prawie, że całe studia u, u myślę sobie, jednych z najlepszych osób w Polsce, które były i są nadal autorytetami. Natomiast później w ramach różnych swoich chęci czy, czy, czy prób zawodowych, które podejmowałam, gdzieś nie miałam takiego do końca przekonania, w jaki sposób te mediacje można wykorzystywać, właśnie dlatego, że nie miałam metodologii, nie miałam metody, która byłaby rzeczywiście taką metodą bezpieczną dla mnie. To znaczy ja znając ją wiem, że ona zadziała, w związku z tym też czuję się w tej sytuacji pewnie. W związku z tym udałam się na parę różnych takich szkoleń, nazwijmy to przypominających, a weryfikujących moją wiedzę. No gdzie się okazało, że miałam jeszcze większy problem po tych szkoleniach niż przed nimi, dlatego że też moja taka gotowość na to, żeby, żeby tych mediacji się podjąć, była, była coraz mniejsza. I całkiem przypadkiem poznałam właśnie tą metodę, która Też pokazała mi, że mediacje rzeczywiście po pierwsze mogą być sposobem takiego funkcjonowania w relacjach z ludźmi, a ponieważ ja również pracuję na uczelni w takim obszarze właśnie społecznym, to jest to coś, co może być takim narzędziem czy taką płaszczyzną, na której te relacje można bardzo dobrze budować. A po drugie pokazała mi, że mediacje są naprawdę świetnym narzędziem w różnych obszarach. A tym bardziej, że ja współpracowałam z różnymi ośrodkami pomocy społecznej wcześniej w ramach projektów systemowych, gdzie też były wdrażane, był taki pomysł na to, żeby, żeby te mediacje się pojawiły, aczkolwiek nigdy nie były, nigdy nie były realizowane. Mówiąc o barierach, myślę sobie, proszę Państwa, że naprawdę te osoby, które, i tutaj nie chwaląc absolutnie nikogo, tylko patrząc merytorycznie, patrząc rzetelnie, mając skalę porównawczą, te osoby, które poznały tą metodę, były na tych szkoleniach, rzeczywiście mają szansę te mediacje wdrożyć. Natomiast mają szansę przy założeniu, że, i to też jest możliwość, bo tutaj jest pani dyrektor, jest, jest pan burmistrz, są władze, przy założeniu, że będzie takie ogólne przyzwolenie na to. Bo jeżeli przyzwolenia nie będzie, no to też mam takie poczucie, że oddolne inicjatywy trochę będą nieskuteczne i Państwo dość szybko stracicie motywację, bo są dokumenty, tak, bo są różne inne rzeczy, bo jest taka bezpośrednia i codzienna praca, praca z klientem. To jest możliwość. To, co może być barierą, znaczy to, to jest możliwość i bariera z drugiej strony, ale to, co może być rzeczywiście dużą barierą, to brak powtarzalności i brak doskonalenia kompetencji. Czyli to, do czego bardzo gorąco Państwa namawiam, to do tego, co robią Świętokrzyskie Mosty Porozumienia. Spotykają się cyklicznie, a wymieniają doświadczenia, przez cały czas próbują, próbują te kompetencje doskonalić. I na koniec, bo wiem, że już taka pora przerwy się trochę zbliża. Ja przygotowując się do tego wystąpienia przejrzałam strony różnych ośrodków pomocy społecznej w Polsce. A, i zobaczyłam kilka rzeczy. To znaczy, po pierwsze zobaczyłam, że na większości z nich jest hasło mediacji. Jak sobie w to hasło wchodziłam, to na niektórych nie było nic, a w jednym ośrodku, nie będę mówiła którym, znalazłam na przykład taki regulamin prowadzenia mediacji w ośrodku, gdzie było napisane, czy te osoby, które były szkolone, wiedzą, że mediacje są nieformalne i w każdej chwili każda ze stron tych mediacji może z tych mediacji zrezygnować. Bez jakichkolwiek konsekwencji. To w jednym z takich ośrodków było właśnie, był regulamin prowadzenia mediacji, gdzie było napisane, że jeżeli strona rezygnuje z mediacji, to ma złożyć pisemne oświadczenie.
A że z tych mediacji rezygnuję. Myślę sobie, że jeżeli ja bym była stroną w mediacjach i poinformowano by mnie wcześniej, że jest to nieformalne i mogę zrezygnować, a dostałabym taki papier do podpisania jeszcze się imieniem i nazwiskiem, że rezygnuję, z punktu widzenia takiego mojego poczucia bezpieczeństwa niekoniecznie byłoby to wskazane. Ale są też ośrodki, gdzie są dyżury mediatora. Tak? To jest bardzo częste, czyli z punktu widzenia pewnych systemowych rozwiązań są dyżury mediatora, czyli jest to gdzieś tam odgórnie jakoś w strukturze pracy e, ośrodka funkcjonuje, że jest mediator, do którego można przyjść w godzinach e, popołudniowych. Jaką formę Państwo przyjmiecie, to już jest w gestii Waszej. Natomiast rzeczywiście jest to bardzo ważne i bardzo dobre i przydatne przede wszystkim, uważam, e, narzędzie. My zapraszamy do współpracy ze Świętokrzyskimi Mostami Porozumienia, bo one tutaj prężnie działają i rzeczywiście z ich wiedzy i doświadczenia można korzystać. Dziękuję bardzo.